No siema. Właśnie niedawno wróciła do mnie moja płyta główna i już komputer znowu działa, co nie? Jak już przyszło, to sobie wmontowałem wszystko od razu do środka i już jest. A teraz mam taki mały problem, bo jak sami zresztą widzicie, Windows się tutaj upomina, żeby aktywować system, mimo iż był już aktywny. No ale trudno, co nie? Coś z tym zrobię. W każdym razie aktualnie jesteśmy w grze o nazwie Teardown. To jest gra, gdzie można rozwalić wszystko. I teraz jesteśmy na takiej mapie minecraftowej, co nie? Zaraz wam pokażę zresztą, że da się rozwalić wszystko. Patrzcie to. O. Można to tak fajnie to rozwalić. No i upadło sobie. Tu mam trochę narzędzi różnych. Na przykład taki fizykan. Co nie, upuszczę to teraz. Uuu! O kurde, spadło akurat na tego gościa. Stary, żyjesz jeszcze? Rączki całe stracił. I widać mu czaszkę. Ojej, jeszcze nos mu się... Wow, aż... Kurde, sorry, nie chciałem tak mocno cię uderzyć. Czekaj, poprawię ci ten nos. Czekaj, no, jeszcze trochę. No nie mogę, no. Sorry, będziesz musiał żyć z krzywym nosem. Dobra, to co teraz trzymam, to jest... Dmuchawa? A, myślałem, że to minigun, sorry. A tak, to jest minigun. I minigun strzela tak. No jest moc. Można teraz tak fajnie ciąć drzewa. Czekaj, trochę za głośno jest ta gra. Spróbujmy rozwalić te drzewo tradycyjną metodą, co nie? Normalnie jakbym zaczynał grać na nowym save'ie. Z młotkiem. Jest drewno wyrąbane. Jeszcze jakimś cudem się trzyma. O, już pada. Super. No już padło. Czemu tam nie mogę iść? O nie, tu jest ściana, kurde. Szkoda. Są jakieś uprawy w ogóle. Te też się da rozwalić. O, tu jest jakiś koleś. Zobaczmy, co się stanie, jak walnę go młotkiem. O kurde. No, rozwaliło mu mordę. O kurde. Teraz jeszcze rączki stracił. I kończyny dolne. I organy wewnętrzne. Da się dostać do czaszki?
Kurde, ta czaszka niezniszczalna. Może laser cutter coś z tym zrobi. O, dało się. Okej. Jest i czaszka. No w ogóle da się rozwalić podłogę też, znaczy ziemię. Właśnie tak. Ale niestety tutaj już jest bedrock, co nie? Więc dalej nie... Niżej nie zejdziemy. Dobra, teraz szukam jakiś domek fajny. O, ten jest całkiem spoko. Mam zamiar teraz go podpalić. Tutaj też jest fajny ogień w tej grze, co nie? Otwieramy drzwi. O, dzień dobry, proszę pana. Zaraz rozgrzejemy trochę atmosferę tutaj. Proszę się nie martwić. Wszystko będzie dobrze. Wow. Jak się pan czuje? A. O rany, ale pali się. Ale super są te efekty, co nie? Ta grafika. No już ta konstrukcja się zaczyna walić od tego ognia, jak sami widzicie. Ten domek też powoli zaczyna znikać. Dobra, a teraz spróbuję rozwalić to. Okej. Jeszcze to. I teraz powinno się zawalić. O, jednak nie. Bo to szyba jeszcze tutaj jest. Okej. Czekaj. Shotgun. Boom. Piękne po prostu, no. No i już domku nie ma, wybuchło. Znaczy spalił się. W ogóle tu jest krowa, co nie? Co się stanie, jak strzelę jej w mordę? No, kto by się spodziewał? No, była se krowa i już nie ma jej. Jesteś głodny? Mamy tutaj fajne mięsko. A co się stanie, jak jemu strzelę w mordę? O Jezu. No. Umarł. A co się stanie, jak strzelę mu headshota? Prosto w oczy. Boom! No, rozwaliło mu twarz. O nie, tutaj w tym piecu jest bomba. Uciekamy. Uciekaj pan. Uciekaj. No i niestety se nie uciekł. Kurde, ale <laughs> rozwałka.
Wow. W ogóle tu się da rzucać granaty też przez okno i to jest fajne, patrzcie. Rzucę tu granat. Kurde, nie trafiłem. Czekaj, tutaj. Rzucę granat i przechodzi przez okno. Tam też sobie rzucę. Wow, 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 ostrożnie, żebym się nie zranił. No, trochę tu się gorąco zrobiło, ale wydaje mi się, że teraz przynajmniej będzie więcej tlenu. Tak w ogóle nie mam pojęcia, dlaczego te wszystkie budynki są takie duże i czemu ci villagerowie są też tacy duzi. To chyba jest jakiś problem ze scalingiem. W ogóle wyobrażacie sobie tutaj szałas z drabinkami w takiej grze? Boże, to byłoby piękne. Czas na ostrzał. No to za wolno trwa. Ale ja mam pomysł. Oto ciężarówka z wyrzutnią, co nie? Tu jest taki celownik i patrzcie. No, jest moc w tym pojeździe. Tylko trochę się psuje po tym terenie. Nie, przewrócił się. Już zepsuło się. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. No, wszystko rozwalone. Spróbujmy to jeszcze zawalić. Dobra, uwaga, zaraz poleci. A tego się nie spodziewałem. Prawdę mówiąc, myślałem, że wow, to też się zaczyna walić. A taki piękny był dom. Trudno. Tego się nie spodziewałem, prawdę mówiąc. A jeszcze można to podnieść. Co nie? Ta. I zatrzymać w powietrzu, tak. Wiem. Wezmę to i dam na ten dom. Zobaczymy, co się stanie. I tak o. Patrzcie.
Wow, wow, ty aż ten dom cały przesunęło. Widziałeś to? Nie wiedziałem, że to możliwe. Ha, ty super. Wow, ojej, aż mam lagi. Co nie, to już jest za dużo dla tej gry. Aż mój procesor się grzeje. To ten każdy dom da się podnieść? Nie. Ło, co się dzieje? Nie. Ajajajaj. O kurde. Już przeżyłem, przeżyłem. A mój komputer trochę nie... ciężko sobie radzi. Ale będzie dobrze. Kurde, za dużo już tego wszystkiego tutaj. Ta gra nie wyrabia. No zostało tu jeszcze inne budynki, które mógłbym zniszczyć, ale wiecie co? Chyba sobie już daruję. To miasto wydaje mi się, że zostało wystarczająco zniszczone. A to do zobaczenia.